dziewiątego października odbędą się wybory parlamentarne na Litwie. W związku z tym zapytaliśmy mieszkańców Niemieża, jakich zmian oczekują po wyborach.
Ніяких.
No wiecie, тут wszystko od nas nie zawisi.
Nie mam zaufania.
No chciałoby się, ale niestety nie oczekuję nic. Nie.
Żeby na lepsze było coś.
Pensję, żeby dobawili.
Żeby młodzież miała pracę, żeby nie wyjeżdżali za granicę, żeby mieli tu coś takiego.
Żeby lekarstwo taniej było.
Żeby dla ludzi co dobrego zrobili, żeby ceny mniejsze byli, żeby praca była, żeby dzieci nasze uczyli się tutaj, a nie wyjeżdżali za granicę.
No, życie ludzi, żeby było już takie więcej, więcej podobne do życia, bo dlatego teraz na bardzo ciężko te, te, te pensje, te pieniążki. No.
Mało dostajemy renty, mało dostajemy, może nam coś zmieni się.
No troszkę może pensji większe dadzą.
Choć parę liciuków dołożę do pensji.
Żeby pensji nie odjęli więcej, żeby dobawili.
Żeby w przedszkolach mniej płacili rodzice, bo nie tyle wielkie prace, te, jak mówi się, pieniędzy oni zarabiają, żeby płacić za takie pieniądze. No.
Zmian jest to dużo, ale oni jest nie wypełniają, oni nigdy nie wypełniają się te zmiany. To każde wybory obiec, obiecają, a później nic nie robią.
No za dużo ich tam.
Ja, ja by umniejszyła by trochę, więcej ludziom daliby.
Pewnie po co oni potrzebne tyle dużo.
Bo za dużo ich tam po prostu siedzi i oni karmimy ich i oni nic nie decydują.
I biorą takie pieniądze, niech lepiej dzieciom dołożą.
To licznie pieniądze poszłyby dla nas.
Dlatego, że trzeba wybrać takiego człowieka, który więcej by pracował, a nie to, że tam jeden jednego słucha, jeden jednemu przeszkadza. Jak oni ich, ich dłużej nie pracują, to też nic z tego nie ma.
Tak, ніяка różnica. Jak kradli, tak i kraść będą.